Tysiąc cudów świata.
Uxmal, Ameryka Południowa, Meksyk, stan Jukatan.
Jesteśmy w Uxmal. To jedno z najlepiej zachowanych miast Majów. Chociaż nazwa Uxmal w języku Majów znaczy budowany trzy razy, w historii wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa Kulturalnego i Przyrodniczego UNESCO stanowiska archeologicznego doliczono się aż pięciu różnych okresów budowy. Prace rozpoczęto w tak zwanym okresie klasycznym, a rozkwit miasta nastąpił od szóstego do dziewiątego wieku naszej ery. Tuż przy wejściu na teren wykopalisk stoi wspaniała piramida wróżbity. Legenda głosi, że postawił ją w ciągu jednej nocy syn czarodziejki, Karzeł, który narodził się z jaja. W rzeczywistości składa się na nią pięć konstrukcji postawionych jedna na drugiej, budowanych przez kilka stuleci. Smukła budowla o niespotykanej eliptycznej podstawie, zaokrąglonych narożnikach i harmonijnym zdobnictwie należy do ulubionych meksykańskich monumentów wszechczasów. Niestety od kilku lat, kiedy ze stromych schodów spadła amerykańska turystka, zakazano wstępu na piramidę. Idąc w kierunku domu Mniszek, napotykamy licznych mieszkańców Uxmal. To zielone legwany, wygrzewające się w upalnych promieniach słońca.
Jak legwan się ukrywa.
Przed nami dom Mniszek, czworokąt niskich pałaców, otaczający otwarty dziedziniec, swoją nazwę zawdzięcza Hiszpanom, którym sklepione siedemdziesiąt cztery komory skojarzyły się z celami klasztornymi. Cały kompleks jest typowym obiektem w stylu Puuc. Na szczególną uwagę zasługuje skomplikowany schemat układania kamieni. Jedne zazębiają się o drugie, tworząc trójwymiarową układankę. Fasadę zdobią liczne maski czaka, umieszczane na frontonie bądź narożnikach budowli.
W krainie, gdzie deszcz był zjawiskiem rzadkim i brakuje rzek powierzchniowych, Czaka, bóg deszczu, należał do najważniejszych i otaczano go wielką czcią. Dzięki kontaktom z innymi plemionami Jukatanu Majowie posiadali umiejętność budowy kamiennych cystern pokrytych wieloma warstwami gipsu, w których gromadzono wodę deszczową. Główny plac, dziś ulubione miejsce legwanów, bogato zdobiony motywami stylizowanych kwiatów, zwierząt i wizerunkiem boga Czaka, według wielu badaczy służył jako miejsce, gdzie oczekiwali ludzie wybrani na ofiarę. Tę hipotezę może potwierdzić fakt, że obok czworoboku Mniszek znajduje się boisko do gry w pelotę, której zasady do końca nie są wyjaśnione. Naukowcy nie są zgodni, czy ginęli przegrani, czy zwycięzcy, dla których śmierć przez ofiarowanie byłaby zaszczytem.
Nie wkurzaj się.
Przechodząc przez boisko otoczone kamiennym murem stanowiącym trybuny, wspinamy się na dziedziniec pałacu Gubernatora. Pałac stojący na wzniesieniu, z którego roztacza się wspaniały widok na okolice, jest uznany za jedno z arcydzieł architektury Majów. Powstał około dziewięćsetnego roku i był dla rządzących elit zarówno rezydencją, jak i ośrodkiem administracyjnym. Po wschodniej stronie pałacu widnieją najbardziej wysublimowane elementy dekoracyjne, jakie stworzyła cywilizacja Majów. Rzeźbiarska maestria stylu Puuc, zaklęta w ozdobach uszmalskiego pałacu Gubernatora, to w znacznej mierze zasługa wyśmienitego trawertynu, którego nie brak w okolicy. Ta drobnoziarnista skała wapienna, barwy od żółtej po czerwoną, daje się dzielić na płyty i szlifować na wysoki połysk. Kamienny stół ofiarny, na którym praktykowano makabryczne ceremonie w intencji bóstw.
Jednym z elementów pałacu jest stojąca od północnej strony wielka piramida udostępniona dla zwiedzających. Tutaj po stromych kamiennych schodach możemy wspiąć się na sam szczyt. Nie jest to wcale łatwe ani bezpieczne. Brak jakichkolwiek zabezpieczeń wprowadza dreszczyk emocji, a potknięcie może mieć opłakane skutki. Ale to wielka dla nas atrakcja i pamiątka. Ponoć tak strome schody miały swój cel. Trudno wchodzić lub schodzić po nich prosto, najlepiej iść ukosem. Tak też kapłani nigdy nie musieli całkowicie odwrócić się plecami do bóstwa na szczycie piramidy.
Patrzę tam daleko na tych, tych taka kubka stała.
Opuszczamy Uxmal, który pomimo wspaniałych zabytków nie ma już tej mistycznej atmosfery co Tikal czy Palenque. Niemniej jednak jego misterne dekoracje wzbudzają nasz szacunek i uznanie.